Często się zdarza po prostu tak, że pacjenci nas y, okłamują, tak? Zastanawiam się, co, co ma na celu okłamywanie zespołu ratownictwa. Co to ma na celu? Cały czas sobie zadajemy to pytanie. Może wstyd, ale
Tylko że ten wstyd może się bardzo źle skończyć, bo no, nieprzekazanie nam pewnej informacji to nie zaszkodzi nam, tylko finalnie temu pacjentowi.
Dokładnie.
To jest coś, co może go potencjalnie zabić. Są pacjenci, którzy przeżywają, są pacjenci, którzy umierają. Oczywiście zawsze dajemy z siebie wszystko, żeby jak najwięcej tych pacjentów uratować. No ale nawet takie mamy pogotowiarskie stare powiedzenie, wszystkich nie uratujemy. Nie da się, po prostu się nie da. A gdzie pani biegnie? Halo? Przerażające jest to i to się potwierdza bez przerwy, że osoby, które nadużywają systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego i wzywają do każdej pierdółki największej, to oni krzyczą głośno, że im się należy. A są ludzie w ciężkich stanach, którzy boją się wezwać, bo się, bo się boją, bo nie chcą głowy zawracać. Tak?
Paradoks, nie?
Paradoks, tak.